Dzień dobry moi drodzy, witam was chyba w jednym z takich ważniejszych filmów na moim kanale. Jak już widzicie po tytule, dzisiaj mam swoją własną studniówkę i po prostu mega, mega się cieszę. Dlatego stwierdziłam, że nagram na pamiątkę takiego vloga. No i właśnie go oglądacie, także witam was wszystkich na moim kanale. No i co? I zapraszam do oglądania. Mamy dzisiaj drugiego luty, czyli zero drugi zero drugi, taka fajna data. Ja mam dzisiaj swoją studniówkę, jest dzisiaj piątek i po prostu przez wszystkie lata liceum czekałam na ten jeden, jedyny dzień. Na nic nie czekam w czwartej klasie jak na studniówkę, więc po prostu dzisiaj w końcu nadszedł ten dzień i wiem, że zleci on, tak? No ale co? Idę dzisiaj na makijaż, na włosy. Stwierdziłam, że nie chcę robić tego sama, bo ja na przykład makijaż tak dobrze nie umiem, żeby się tak pomalować, jak malują właśnie makijażystki. Włosy też boję się, że mi nie wyjdą, więc stwierdziłam, dobra, dzisiaj oddaję wszystko w czyjeś ręce i będę się czuła jak taka, wiecie, księżniczka, że no, wszystko będę miała robione. <laughs> Tak, jeśli chodzi o paznokcie, to na paznokciach byłam no jakoś tydzień temu, proszę bardzo, tak się prezentują. Są mega śliczne, pasują idealnie do sukienki, ale co do sukienki, to zobaczycie ją dopiero później. Pokażę wam ją, no jak wrócę może z makijażu czy coś, zobaczymy. Na dziesiątą trzydzieści mam włosy, bo nie było innej godziny, no boję się, że mi te włosy do wieczora nie wytrzymają, ale trzymajcie kciuki, żeby wytrzymały. Ja mam włosy takie trochę podatne na skręt, więc liczę na to, że one jednak wytrzymają. Nie wiem czemu, ale stresuję się trochę, że coś pójdzie nie tak i jakby nie wiem, nie wiem naprawdę. Tak długo się szykowałam na ten jeden, jedyny dzień, że mam nadzieję, że wszystko pójdzie. Powiem wam, że najgorszy problem był ze znalezieniem sukienki, ponieważ przeszukałam wszystkie strony możliwe na internecie i żadna mi się nie podobała tak, żebym ją po prostu mm, kupiła. No ale poszłam do jednego sklepu w moim mieście na rynku e, i kupiłam, kupiłam sukienkę w rozmiarze L. Ja noszę normalnie S, więc sobie możecie, mm, możecie się domyśleć, że musiałam ją po prostu skrócić i była przez cały tydzień u krawcowej. No i udało mi się ją odebrać właśnie we wtorek, więc tak, jest już u mnie, jest po prostu idealna. Co prawda nie ma rozcięcia na nogę, ale zobaczycie to potem, potem wam wszystko opowiem. A teraz lecimy, ponieważ muszę jeszcze podjechać po Jakieś procenty, coś. No, więc lecimy i lecimy na makijaż, na, nie na makijaż, tylko na włosy. Makijaż mam na godzinę trzynastą dziesięć, więc lecimy na włosy, czyli pierwszy element tego, jak będę dzisiaj wyglądać, także zapraszam i zabieram was ze sobą. Pewnie tam wam nic nie nagram, ale no zobaczycie efekt, jak wyjdę.
This is how I feel and I can't stop. Opposites attract, I need you non-stop.
Witam was po zrobionych włosach. Właśnie wyszłam i mam takie coś na sobie, ponieważ no jadę teraz na makijaż, żeby mi włosy nie dotykały pleców. W ogóle jest mi strasznie zimno teraz, jak wyszłam. Jadę po prostu na makijaż, włosy widzieliście na przebitkach, także jadę na makijaż i widzimy się, jak z niego wyjdę. Dzień dobry, moi drodzy, ja właśnie wróciłam do domu. Jak widzicie, mam przepiękny makijaż. Po prostu takie różowo-srebrne oczy, przepiękne. Wyglądam po prostu przepięknie i co? I włosy też mam zrobione, za chwilkę wam pokażę je od tyłu, chociaż już je widzieliście. No i co? Yy, mamy godzinę za chwilkę szesnastą, ja ogarnę troszkę w pokoju i będę się powoli już przebierała w sukienkę i w ogóle nie wierzę, że to tak szybko w ogóle zleciało, że nie wiem, że to za chwilę jest i wow. Także mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie, że impreza będzie fajna. Trzymajcie za to kciuki. No, idę szybko coś zjeść, bo ja dzisiaj jeszcze nic nie jadłam. Także lecę i pokażę wam potem moją sukienkę i moje buty. W ogóle wszystko, wszystko. Na godzinę siedemnastą trzydzieści chcemy tam być. Jest godzina równo szesnasta i mi się przypomniało, że chcę jeszcze pomalować paznokcie u stóp, ponieważ na samym początku ubieram jedne buty, które mają zakryte palce, a potem, bo one dosyć mnie obcierają, więc potem zmienię po prostu na jakieś takie wygodniejsze i one są już bez palcy, więc po prostu stwierdziłam, że sobie pomaluję jeszcze szybko paznokcie i, i no. Okej, moi drodzy, więc przyszedł moment, w którym pokazuję wam moje studniówkowe buty, więc prezentują się one w taki oto sposób. Są, jak widzicie, różowe. Nie są wysokie, bo na tym mi zależało, żeby właśnie nie były super wysokie. I mam właśnie różowe buty z srebrną kokardką. Zaraz zobaczycie dlaczego takie kolory. No i tak się prezentują buty z takim czubkiem, mega śliczne, ale powiem wam, że mnie obcierają, więc muszę sobie koniecznie nakleić plastry. Także tak, takie właśnie buty i ja je zamawiałam na stronce Reny. Jeśli chodzi o moją sukienkę, to wygląda ona w taki oto sposób. Jest cała srebrna, zresztą wam tak przybliżę, proszę bardzo, jest cała w brokacie i jest ona różowa, bo właśnie ma takie odcienie różowego.
No i dajcie znać, jak wam się podoba. Moim zdaniem jest przepiękna. I ona jest, ja ją kupiłam w ogóle w jakimś butiku. Nie wiem, z jakiej ona jest dokładnie firmy, ale tak się prezentuje. Za chwilkę zobaczycie ją na mnie. No i co? Chyba będę już ją zakładać.
'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Okej, moi drodzy, ja jestem już ready. Proszę bardzo, tak się prezentuje moja sukienka. Na mnie. Proszę bardzo. Także tak, mega mi się podoba. Do tego oczywiście biżuteria. W ogóle wystrój na studniówce jest złoty, a ja, ja jestem na srebrno. Zakładam taki pierścionek i drugi. Proszę bardzo, przyszło nam jedzenie. Jemy sobie makaron z pesto i sałatkę. Bardzo dobre, tylko makaron rozgotowany, ale, ale dostaliśmy jedzenie po trzech godzinach. Nie polecam. Ja testujemy. Testujemy makaron.
Ja już zjadłam pół. Dobry bardzo, pyszny.
Polecamy.